Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam prawdopodobnie jeden z najciekawszych zestawów z LEGO City w ostatnich latach, czyli żółtą koparkę. sześćset trzydzieści trzy elementy za dwieście pięćdziesiąt złotych katalogowo. Niższą cenę naturalnie możecie znaleźć w al.to, ale muszę powiedzieć, że sam przelicznik ceny katalogowej wypada naprawdę całkiem korzystnie. A jeśli chodzi o zestaw, to on prezentuje się następująco i muszę powiedzieć, że ten sprzęt naprawdę robi robotę. On wizualnie bardzo mocno kojarzy mi się z tą niewielką koparką z LEGO Technic, którą pokazywałem Wam na kanale, ja wiem, może ze dwa lata temu. Gdzieś na pewno ją sobie tam możecie odnaleźć. Kształt jest bardzo podobny, mechanizmy też są dość podobne, tyle że po prostu ta koparka jest obudowana normalnymi klockami. No i naturalnie mamy tutaj minifigurki, jeśli dobrze widzę, to one są trzy. Mamy też bardzo fajnego tile'a z nadrukiem, gdzie mamy projekt lodziarni. To znaczy, mam nadzieję, że to jest nadruk, mam nadzieję, że nie wrzucili tutaj takiej chamskiej naklejki. No i cóż, mnie to się podoba, ja już chciałbym ją złożyć, więc spieszę na drugi stół, żeby otworzyć to pudełko i żebyśmy się potem mogli wspólnie delektować tym zestawem. Naprawdę ta koparka wygląda bardzo ładnie i chciałbym już ją złożyć, ale potrzebuję jeszcze chwilkę czasu. Muszę otworzyć pudło, muszę je pooglądać z każdej strony, bo chcę naprawdę cieszyć się każdą minutą ze składania. Naprawdę. Cieszę się, że LEGO City idzie w takim kierunku, że w końcu te zestawy przechodzą naprawdę bardzo udaną ewolucję. Możecie zobaczyć, że koparka kręci się trzysta sześćdziesiąt stopni. Możemy też zobaczyć, co znajduje się w środku koparki. No a tu jeszcze możecie sobie zerknąć na jakieś porozrzucane klocki, ale zwróćcie uwagę na to, że chyba wszystko idzie na budowie zgodnie z planem, bo figurki zbijają ze sobą piąteczki. No a tak prezentuje się zawartość. Naturalnie mamy tutaj worki z klockami, które zostały ponumerowane najprawdopodobniej do szóstki, bo tutaj już sobie będziemy składać gąsienicę. Mamy też dwa elementy wrzucone luzem. Jest instrukcja, która prezentuje się w ten sposób. No i mamy też arkusz naklejek, a na nim znajdziemy tylko sześć naklejek, które oczywiście ozdobią całą koparkę. No to co? Ja do Was za chwilkę wracam. Myślę, że to składanie zajmie mi jakieś kilkadziesiąt minut i zaraz będziemy mogli kontynuować budowę, ale już nie budowę z klocków, tylko budowę tego projektu budowlanego, do którego sprzęt został przeznaczony.
Jak możecie zobaczyć, koparka naprawdę wygląda top, ale jeśli wam się znudzi, to możecie zamienić ją w spycharkę. Napisał do mnie Longer i mówi: ej, bo ja już przygotowałem model alternatywny na Rebrickable i można z tej koparki zrobić super spycharkę. E, no to dawaj w takim razie. A mówi, to jeszcze kod rabatowy zrobimy i będziecie mogli taniej z moim kodem sobie tą instrukcję kupić. Ja nic z tego nie mam, ale Longer ma, niech chłop ma, bo robi naprawdę fajne projekty, więc was odsyłam do jego projektu. Ale dzisiaj nie będziemy skupiać się na spycharce, tylko na koparce, bo ją właśnie widzicie przed oczami. No to co, pooglądajmy sobie ten naprawdę fantastyczny pojazd. W zestawie znajdziemy takie barierki ostrzegawcze. No wiecie, to są po prostu takie wypełniacze, które w zestawie czasem muszą się znaleźć, żeby liczba klocków się zgadzała w Excelu. I w związku z tym mamy też troszkę luźnych klocków, które możemy sobie wrzucić do łyżki, żeby pokazywać, że koparka rzeczywiście wybiera jakieś elementy na placu budowy. Odsunę to w takim razie na bok. No i teraz tak, co do samej koparki. Bardzo fajnie wygląda to podwozie. Mamy tutaj naprawdę dużo gąsienic. Każda z nich składa się z czterdziestu jeden elementów, więc jeśli chcielibyście sobie zrobić jakiś czołg albo jakiś, nie wiem, ciężko zbrojny transporter z Warhammera czterdzieści tysięcy, to ten zestaw wam się przyda i będzie naprawdę do tego fajny. Co do samej koparki, ona się obraca o trzysta sześćdziesiąt stopni i tutaj nie ma żadnych trzasków, nic nie stęka, nic nie jęczy, wszystko pracuje tak jak powinno. No i zobaczcie, gąsienice, mimo tego, że mam dość śliski blat, suną absolutnie bez zarzutu. Wszystko w jak najlepszym porządku. Możemy sobie też podnieść szybkę i umieścić tutaj minifigurkę, która naturalnie będzie pilotowała ten pojazd. No i jeśli chodzi o wnętrze, nie ma tutaj żadnego fotela, nie ma nawet oparcia, mamy jakieś elementy, które mają imitować sterowanie. Mogło to wyglądać trochę lepiej, ale okej. Niech będzie, że tak też jest w porządku. Samo wykończenie kabiny jest naprawdę spoko, do niczego tutaj się nie można przyczepić. No i możemy sobie też podnieść pokrywę i zajrzeć do silnika. I tylko pamiętajcie, że to nie jest deska wolno opadająca, to po prostu jak trzaśnie, to trzaśnie. Ja tak czasem mam właśnie, że jak nie ma deski wolno opadającej, to jak walnie, to wtedy wiadomo, że ja właśnie jestem w łazience. Także jak coś się u was trzaska w łazience, to zapewne ja. Wykończenie w ogóle tutaj naprawdę wygląda bardzo poprawnie. Są jakieś takie momenty, które można było zrobić nieco lepiej. Na przykład zamiast tej płytki można było zamontować te tile i to sobie bardziej wygładzić, ale wiecie, to są jakieś takie naprawdę typowe drobnostki. Co do samego ramienia, ono naprawdę fajnie pracuje, bo zobaczcie, możemy sobie regulować wysokość w tym miejscu. Możemy sobie regulować też, może teraz nieco wyżej podjadę, uwaga, uwaga, jedziemy do góry. Możemy sobie też pracować wysięgnikiem w tym miejscu. No i naturalnie możemy sobie też pracować łychą. O, teraz będziecie pewnie to lepiej widzieć, więc możemy sobie nabierać i możemy się obrócić i sobie tutaj wysypać. I tak sobie ta koparka może pracować. Trzeba uważać tylko w tym miejscu, kiedy będziecie naprawdę maksymalnie podciągać ramię do góry, to te aksle lubią się wypiąć, więc nie przeginajcie zbyt mocno, ale tak poza tym nie ma tutaj żadnych słabych stron, które od razu rzucają się w oczy. To jest naprawdę świetna konstrukcja z LEGO City. A tak wygląda ekipa, która pracuje na budowie. No i zacznę może od tego najważniejszego pana, który w ręce ma tego dużego tajla, na którym znajdziemy e, plan budowy lodziarni. I jeśli chodzi o włoski, to są też opcje takie alternatywne i chyba ten pan, jeśli dobrze pamiętam, ma takie włosy w stylu a la Malfoy i wygl- wygląda tutaj trochę jak prezes biznes, tak mi się przynajmniej kojarzy. Dawajcie znać, czy wam też. Mimo tego, że prezes biznes miał kompletnie inne włosy, bo miał kwadratowe, ale tak mi się skojarzyło. Mamy też pana, który właśnie coś kuje i ma, co istotne, zadrukowane nóżki, co w City nie jest tak regularne, a tutaj ma jakieś ochraniacze na kolanach i jemu z kolei możemy zamontować takie włoski. Średnio bym powiedział, pasują do tej buźki, ale okej. Z powrotem założę mu kask, no i alternatywnego nakrycia głowy nie ma tylko ta pani, z tego względu, że spod jej kasku i tak włosy wystają, a dodatkowo ma tutaj aparat słuchowy lub też implant ślimakowy, jak czasem piszecie. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o minifigurki. Pozwolicie, że zacytuję siebie. O takie pojazdy w LEGO City nic nie robiłem. Naprawdę to jest niesamowicie udany model i życzyłbym sobie i wam, żeby coraz częściej w LEGO City trafiały się tak udane konstrukcje. Absolutnie nie ma się tutaj do czego przyczepić. To dobrze działa, to dobrze wygląda, to po prostu może się podobać. A jak mówiłem wcześniej, znudzi wam się koparka, zróbcie sobie spycharkę albo jeszcze coś innego, wymyślcie, co jeszcze można z tego zrobić. Ja wykorzystałbym gąsienicę, ja może zrobiłbym z tego jakiś pojazd orków z Warhammera czterdzieści tysięcy, bo kolory idealnie by do tego pasowały, żeby zrobić jakiś kompletnie porąbany pojazd. Ale na ten moment jesteśmy w LEGO City, a nie w jakiejś obcej galaktyce, gdzie rządzą orkowie, więc cóż mogę powiedzieć. Polecam z czystym sumieniem, jeśli chcecie zacząć przygodę z LEGO City i chcecie wystartować z dobrym pojazdem, to koparka będzie naprawdę dobrym wyborem. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!